Drodzy Państwo, Jastarnia, godzina 5 rano i pod butem Audi RS7, ale w wersji Performance. Samochód, który doskonale znacie z moich vlogów, bo RS7 już kilka lat temu pojechałem drogą Oswalda Balzera z Zakopanego nad Morskie Oko. Samochód, którym nie tak dawno, bo w styczniu tego roku przecież byłem objechać włoską Sella Rondę. Także za kierownicą RS7 spędziłem z 5000 km. Znam je już bardzo dobrze, ale teraz wyszła po pewnym czasie wersja Performance, którą widzicie właśnie na załączonym obrazku. Co nowego zatem w wersji Performance? No, przede wszystkim spójrzcie na to auto z zewnątrz. No i tutaj nie oszukujmy się, te kształty, jeżeli chodzi o Audi, to są jedne z najbardziej, o ile nie najbardziej pożądane, więc z zewnątrz zmieniło się naprawdę bardzo niewiele. No przede wszystkim kolor, na który patrzycie, przepiękny niebieski matowy Ascari Blue, dostępny dopiero z wersją Performance. Jest też nowy design, nowy wzór kół gigantycznych z potężnymi oponami. No i takie detale jak lusterka wykończone w takim szarym macie w gunmetalu, no i kilka innych detali, ale tak naprawdę fundamentalnie z zewnątrz samochód wygląda dokładnie tak samo, czyli mamy A7, z której zostało dosłownie tylko i wyłącznie kilka elementów, no i te piękne, podpompowane błotniki. Auto naprawdę robi wrażenie i trzyma proporcje z każdej strony. Chwała projektantom Audi za to. We wnętrzu tak samo, tutaj nie ma jakiegoś gigantycznego przełomu. Kierownica obszyta alkantarą, fotele, które już dobrze znamy z RS7, ale teraz z nowymi niebieskimi przeszyciami, niebieskimi elementami. Pasy, które trzymają mnie w fotelu, również w takim kolorze Ascari Blue. No i karbon na desce rozdzielczej i w drzwiach, jeżeli można to nazwać karbonem. Bardziej bym to nazwał taką wikliną. O, to jest lepsze słowo. Też z niebieskimi dodatkami, przeszycia na kierownicy również. Także drobne, drobne rzeczy. Po prostu dla kogoś, kto nie zna się na RS-ach, nie zna się do końca na Audi, to będzie dokładnie taka sama RS7 jak była, czy podpompowana A7. Tu naprawdę trzeba być fanem Audi, żeby się skapnąć, że mamy do czynienia z liftem, czyli z wersją Performance. Ale to nie jest tak, że kompletnie nic się nie wydarzyło z tym samochodem, tylko doszły nowe kolory przeszycia, czyli pierdolety tak naprawdę. Przede wszystkim zmiany zaszły pod maską. Silnik V8, 4 litry, który pompował do tej pory 600 koni i 800 Nm, Teraz jest mocniejszy za sprawą większych turbin. Mamy 630 koni, czyli 30 koni więcej i 850 Nm, 50 Nm więcej. To się przekłada na osiągi, przyspieszenie do setki poprawiło się o 0,2 sekundy, dzięki czemu ten samochód jest wreszcie równie szybki co konkurencja, czyli BMW M5, czy Porsche Panamera, czy Mercedes E63 AMG. Ciśnienie do ładowania wzrosło z 2,4 do 2,6 bara, przez co udało się uzyskać jeszcze lepsze wyniki na hamowni. Umówmy się, to nigdy nie było wolne auto, ale za sprawą tych modyfikacji stało się jeszcze szybsze. Do tego Audi pozbyło się wygłuszenia w tym samochodzie w dużej mierze. To jest około 10 kg, ale możecie lepiej słyszeć dźwięk silnika. Silnika, który od zawsze brzmiał naprawdę dobrze. Silnika, który znajdziecie w Bentleyach, w Porsche, w różnych tego typu luksusowych samochodach. No i teraz <laughs> Audi wreszcie stało się melodyjnym instrumentem. Dobrze brzmiało. Ja sobie zawsze uchylam troszeczkę szybkę, ale brzmi jeszcze lepiej. Już od cold startu. <laughs> Powyższe obroty. Do tego koła, na które patrzycie, koła, które są lżejsze o 20 kg. Plus ceramika, jeżeli zdecydujecie się na nią, opcjonalna. Gigantyczne hamulce, 44 cm średnicy z przodu i 10-tłoczkowe zaciski. To jest po prostu niewiarygodne, ale pamiętajmy, że to jest auto, które waży ponad 2 tony. Przy jeździe autostradowej, przy szybkiej jeździe w tak ciężkim aucie nierzadko będziecie potrzebować tak wydajnego hamulca, bo te hamulce są naprawdę, naprawdę świetne. Na samej ceramice możecie zaoszczędzić 34 kg, więc jak zbierzecie to wszystko do kupy, okazuje się, że RS7 waży niecałe 2100 kg. Dużo, niedużo? W dzisiejszych czasach nie aż tak dużo, no ale konkurencja pod tym kątem jest lżejsza. M5 jest sporo lżejsza, bo około 200 kg, E63 też jest lżejsza. Co jest w tym aucie świetne, no to, że wsiadacie z rodziną trzyosobową, pakujecie się w gigantyczny bagażnik, który ma 523 litry. Jest większy od tego w Fordorze, jest większy od tego w Panamerze i w komforcie, luksusie jedziecie z rodziną na wakacje, nawet takie międzykontynentalne, bo ten samochód w ogóle nie męczy, jest cichy w ustawieniach komfortowych, ma wygodne fotele, jest przestronny, jest duży i ma wspaniałe, wyrafinowane zawieszenie. Zawias, oprócz silnika w tym aucie i designu, to jest jego największa zaleta. Aż ciężko sobie to wyobrazić, że na 22-calowych kołach samochód może tak wspaniale prasować cokolwiek rzucicie mu pod koła. Nawet w tych ustawieniach RS-owych, najbardziej agresywnych, dynamicznych, jest delikatny body roll i zawieszenie świetnie wybiera nierówności, więc ono jest zawsze bardziej po tej stronie luksusowej niż agresywnej, sportowej. Natomiast totalnie wspaniała jest ta jego wielowymiarowość, <laughs> że jak go weźmiecie w tryb choćby RS2, nagle okazuje się, że automat torque converter, skrzynia ośmiobiegowa, która jest normalnie bardzo delikatna i przyjazna, zaczyna zmieniać biegi bardzo agresywnie i wreszcie ten automat przyspieszył. Na upshiftach jest <laughs> naprawdę dobrze, na downshiftach też pojawia się nawet takie dość ostre szarpnięcie. Reakcja gazu momentalna, przyspieszenie czy launch control, to przypomina start rakiety w tym samochodzie. <laughs> Zawias ewidentnie usztywniony, ale nadal pracuje. No i dźwięki silnika, słuchajcie, tego nie było. Wszystkie auta są kastrowane pod tym kątem. RS7 nagle okazuje się, że zamieniła się w instrument muzyczny. Tutaj są tak zwane pops and bangs, czyli przestrzały z wydechu, kiedy odpuścicie gaz. I przez to, że zrezygnowali częściowo z izolacji akustycznej, ten samochód brzmi jeszcze, jeszcze lepiej. Po prostu wow, naprawdę jest dobrze. Prowadzenie naprawdę pewne, 22-calowe koła, potężne. Samochód jedzie jak po sznurku. No ale Quattro zdążyło nas do tego przyzwyczaić. Tylny dyfer jest nowy, bardziej kompaktowy. Do 80% napędu jest w stanie przekazać na tylne koła. Przyczepności nie będzie Wam po prostu nigdy brakowało. <clears throat> Przednie koła pięknie skręcają w zadanym kierunku. Naprawdę limity tego samochodu muszą być ustawione bardzo, ale to bardzo daleko. Podsumowując dobre strony tego samochodu, <clears throat> napęd Quattro, silnik V8, który przepięknie brzmi, design zewnętrzny samochodu, który z każdej strony dosłownie się zgadza, auto wygląda jak killer, trakcja, zawieszenie, które powoduje, że wspaniale tym samochodem jeździ się na co dzień. No tego jest naprawdę dużo.
Gorsze strony tego samochodu? No, nie ma chociażby rozpinanego napędu, tak jak BMW w M5 czy Mercedes W63, gdzie możecie zamienić się w chuligana i polatać bokami, no ale Quattro to Quattro. Nie sądzę, że w Quattro kiedykolwiek doczekamy się rozpinanego napędu. No i cena samochodu, która może schłodzić, 919 tysięcy złotych za ten egzemplarz, czyli 300 tysięcy złotych w opcjach. Wow! Mimo bardzo dobrego wyposażenia standardowego tego samochodu, to już jest kupa pieniędzy. Poza tym to auto jest bardzo kompletną propozycją dla kogoś, kto chciałby w luksusie i ze świetnymi osiągami, bo umówmy się, to jest auto, które rozpędza się do ponad 300 km na godzinę i ma około 3 sekundy do setki. Tyle wychodzi w nieoficjalnych pomiarach. To powinno być naprawdę w zupełności wystarczające. Tymczasem dziękuję bardzo, że obejrzeliście. Widzimy się przy jakimś innym ciekawym, <laughs> szybkim z pewnością i luksusowym pewnie samochodzie. Trzymajcie się, heja. Ciao. Ależ te pops and bangs są. Te przestrzały są uzależniające. <laughs> Zachowuję się jak głupek. Dobra, może się na chwilę. Brzmi trochę pod obciążeniem jak stary wojenny samolot. Hej.